Sporo nadchodzących skinów, niezbyt dobre wieści, sezon czwarty w rozdziale 6 Fortnite'a, a w nim zmiany i nowości, karnet bojowy, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy kiedyś na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przejdziemy do niezbyt dobrych wieści dotyczących jednego ze skinów, a mowa tutaj o skinie Galactusa. No i jak się okazuje, no to wszelkiego rodzaju rzeczy, które no teoretycznie miały być pod Galactusa, czyli no chociażby jakiś męski skin w plikach, który przy okazji posiada hełm i tak dalej, finalnie okazał się cyborgiem, który właśnie trafił do Fortnite'owego sklepu wraz z plecakiem, jak i przy okazji emotką. Także no niestety, ale jak się okazuje, w najbliższym terminie skina Galactusa nie otrzymamy, no chyba że Fortnite finalnie wszystkich zaskoczy. No i wraz z wydaniem na przykład Fantastycznej Czwórki skin Galactusa rzeczywiście do sklepu trafi, no ale na obecną chwilę jest na to naprawdę bardzo, ale to bardzo mały procent szans. Natomiast no akurat jeśli chodzi o Fantastyczną Czwórkę, to możemy być pewni, że takowa w grze zawita, ponieważ chociażby posiadamy naprawdę wiele no nazw kodowych skinów, które już niedługo trafią do gry. Tutaj widzicie na przykład nazwy kodowe skinów z Fantastycznej Czwórki, czyli na przykład Camp Wrench, przy okazji Donkey Creep, przy okazji też na przykład Savor Stock, także całkiem ciekawie. No i mamy też nazwy kodowe jakichś innych skinów, na przykład coś takiego jak Clinch Metal i generalnie no to jest to skin, który ma styl Lego i przy okazji lotnie, niestety nie wiemy dokładnie z jakiego zestawu. Następnie jednym z nadchodzących skinów jest skin z Nike'a, czyli właśnie Puff Jasmine Graffiti, no i kolejny skin z Nike'a, czyli Puff Jasmine Sword, także całkiem ciekawa sprawa. Jeśli chodzi o właśnie resztę skinów z Fantastycznej Czwórki, no to w sumie wiemy, że będzie łącznie ich aż 4, no i przy okazji będzie tutaj łącznie około 20 przedmiotów, także będzie to generalnie podzielone na, z tego co wiem, to 4 duże pakiety, także no naprawdę ciekawie. Natomiast wiemy też, że z nadchodzących skinów mamy chociażby jakieś nadchodzące skiny, które posiadają tak zwaną opcję Cel Shaded. No i najprawdopodobniej są to skiny z kolaboracji. Wiemy, że jeden z pakietów posiada kill-off, emotkę, jak i przy okazji mikrofon, także zobaczymy dokładnie, co to będzie za kolaboracja. No i tutaj widzicie całą resztę skinów, które są obecnie w plikach gry i jeszcze nie zostały wydane. No, trochę ich mamy, natomiast najbardziej mnie ciekawi na przykład, co Fortnite zrobi z tym, co jest w prawym dolnym rogu, czyli na przykład ze skinem Night Unit Marksman, czy też na przykład ze skinem Goal, no bo generalnie to właśnie ten skin Goal teoretycznie powinien być wydany w sezonie pierwszym rozdziału 6. No jak na razie te skiny są dalej w plikach, także zobaczymy, czy Fortnite może kiedyś użyje je jako jakieś darmowe nagrody.
czy będą one w tych plikach jeszcze przez całkiem spory okres czasu. Natomiast przechodząc od razu dalej, mamy bardzo ciekawą wzmiankę dotyczącą rozdziału 7. No i tak naprawdę Fortnite oficjalnie potwierdził nam to, że rozdział 7 się odbędzie. Nie będzie właśnie na przykład, nie wiem, Fortnite 2 czy coś takiego, tylko no Fortnite na FNCS-ach wspomniał o tym, że właśnie generalnie rozdział 7 się odbędzie. No i generalnie no to nie zmienia to żadnego faktu, nawet to, że Fortnite powiedział, że całość będzie dropiła gdzieś w grudniu, zaraz po sezonie z Simpsonami, także no nic takiego mega nadzwyczajnego. Jakby tak czy siak, każdy już to wiedział, więc nie jest to takie jakieś mega zaskoczenie. Natomiast, moi drodzy, jak się okazuje, no to zaskoczeniem jest akurat to, jak szybko obecnie leci czas, ponieważ dopiero co sezon trzeci właśnie się rozpoczynał, a my już wiemy, że nadchodzący sezon czwarty startuje dosłownie za około 2 tygodnie, także no czas leci mega, mega szybko. No i przy okazji my mamy też całkiem sporo informacji na temat nadchodzącego sezonu czwartego w rozdziale 6 Fortnite'a. Zacznijmy sobie od samego początku i wiemy, że sezon ten będzie w motywie inwazji, jak i przy okazji jakiegoś rodzaju owadów. Nie mam za bardzo pojęcia, jak to właśnie ma się pojawić na wyspie fabularnie, ani w ogóle jak to będzie się prezentowało jako taki ogólny motyw sezonu. Natomiast no, z informacji, które mamy, tak to ma wyglądać. Przy okazji będzie to najdłuższy sezon w obecnym rozdziale, ponieważ ma on na samym końcu posiadać wydarzenie na żywo, jak i przy okazji 6 większych aktualizacji w trakcie trwania sezonu. No i tak dla przypomnienia, to obecny sezon jak na razie dostał dwie aktualizacje większe, przy okazji ma się pojawić chyba jeszcze jedna, no a generalnie ten nadchodzący sezon ma mieć aż 6 większych update'ów, więc no całkiem ciekawie. Całość ma trwać generalnie około 3 miesięcy i zakończy się zapewne w listopadzie, no i pewnie później będzie właśnie cały ten mini sezon z Simpsonami, no i później rozdział 7. Ze zlikowanych itemów mamy chociażby super launchpada, jak i przy okazji coś, co nazywa się owadowa właśnie rękawica. Nie mam też za bardzo pojęcia, jak będzie działał ten item, ale brzmi to naprawdę, naprawdę ciekawie. Ale spokojnie, bo to jeszcze nie jest wszystko. Jak się okazuje, już naprawdę spory czas temu dostaliśmy więcej informacji na temat tego sezonu. No i chociażby wiemy, że podczas tego sezonu na pole bitwy ma trafić nowa opcja kosmetyczna, a najdokładniej kompanii, czyli generalnie jakiegoś rodzaju zwierzaczki, które będą za nami podążały. No, miało się to teoretycznie pojawić w tym sezonie, patrząc na to, że na przykład mamy psa Supermana, czyli Krypto, który no w sumie wpasowywałby się pod motyw takowego zwierzaczka, ale finalnie najprawdopodobniej opcja ta będzie wydana dopiero w sezonie czwartym. Ale zanim przejdziemy dalej, to tylko i wyłącznie szybko chciałbym was zaprosić na moje mapy w trybie kreatywnym. Oczywiście w lupkę wpisujecie hexokod i wszystkie takowe mapy wam się tutaj wyświetlą, także jak możecie, to chociaż na chwilę wpadnijcie sobie pograć ze znajomymi, bo naprawdę są one mega, ale to mega kozackie i tak tylko o tym przypominam, a my wracamy do filmu.
No i ogólnie mają się też pojawić jakieś rzeczy związane z burzą, także całkiem ciekawie. Możliwe, że będą to te rzeczy, które finalnie nigdy nie ujrzały światła dziennego, czyli na przykład jakieś burzowe właśnie rękawice, przy okazji też jakiś burzowy sok, także zobaczymy, czy rzeczywiście to do gry trafi. Natomiast wiadomo, jedną z takich ciekawszych opcji to zazwyczaj karnet bojowy, ponieważ no nawet jak w sezonie jest nudno, to chociaż właśnie można no, ten karnet bojowy sobie farmić. No i tak, zaczynając od samego początku, no to ma to być właśnie coś w motywie inwazji robaków. Niektórzy twierdzą też, że w motywie inwazji kosmitów. No może będzie to coś takiego, można by powiedzieć, że mieszanego, czyli po części inwazja owadów i kosmitów. No to jeśli chodzi o karnet bojowy, tutaj widzicie bardzo ciekawą propozycję ze skinów z ankiet od jednego z użytkowników. No jeśli rzeczywiście będzie to motyw owadów, to definitywnie skina tej muchy możemy się spodziewać. Natomiast moi drodzy, tak czy siak wiemy, że podczas tego sezonu będzie również Halloween. No i jak się okazuje, no to na Halloween mamy naprawdę sporo zlikowanych skinów z właśnie ankiet, które definitywnie w grze zawitają. Natomiast też nie wiemy, czy wszystkie Epic doda, czy może jednak tylko i wyłącznie część z nich. No i tak czy siak wiemy również, moi drodzy, że mogą się pojawić postacie fabularne, o których dawno nie słyszeliśmy. Takie jak na przykład Herald, ponieważ w ankietach Epica mamy takiego oto skina Herald, czyli generalnie taką właśnie kamienną Herald, więc w sumie byłoby ciekawie zobaczyć powrót Herald na pole bitwy, jak i przy okazji tego skina, który jest po części związany z ostatnią rzeczywistością, także w sumie no tak czy siak jest szansa na to, że fabuły Fortnite'a się połączą, czyli ta właśnie z OG, jak i przy okazji ta obecna, więc kto wie, może Fortnite po części szykuje znowu powrót wątku z na przykład siódemką, urojonym reżimem, może też z na przykład ostatnią rzeczywistością. No myślę, że byłoby to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawe. Natomiast jeśli chodzi o resztę skinów, to niestety całość stoi pod znakiem zapytania, mimo tego, że jesteśmy naprawdę coraz to bliżej takowego sezonu. No ale jeśli chodzi o zmiany w rozgrywce, to zapewne tak czy siak, jeśli chodzi o mapę, pewnie będziemy mogli się spodziewać około 3-4 nowych miejscówek, no i całkiem sporo jakichś nowych itemków. Tylko jakie będą to itemki, jak na razie niestety nie wiadomo, lecz zapewne im bliżej sezonu będziemy, tym więcej info dostaniemy, ponieważ Fortnite obecnie bardziej szykuje się pod wydarzenie w trybie OG z rakietą, no i zapewne po całym tym wydarzeniu dopiero będziemy dostawali jakieś pierwsze takie pstryczki dotyczące całego tego sezonu, no bo dla przypomnienia całość ma trwać do 7, w sensie obecny sezon, czyli do 7 właśnie sierpnia, no i później będzie już ten nowy sezon, także ja osobiście nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że pojawi się naprawdę coś mega ciekawego, no i dla przypomnienia, to już dnia jutrzejszego do gry wchodzi naprawdę mega dużo nowych ciekawych zmian, o czym też sobie porozmawiamy pewnie w odcinku jutrzejszym.
No, także to by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Ja oczywiście byłem Hexo, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowości ze świata Fortnite i jak będą nowości dotyczące sezonu czwartego, to od razu was o tym poinformuję. Zostawiacie tu łapeczki do góry. Oczywiście, moi drodzy, jak będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, możecie je zrobić z kodzikiem hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No i przypominam jeszcze raz o moich mapach w trybie kreatywnym. Oczywiście w lupkę wpisujecie hexokod i wszystkie takowe mapy macie. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć! A i jeszcze jak obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać sezon czwarty. A ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. No i napiszcie, czy motyw z właśnie owadami by dla was siedział, czy może jednak niekoniecznie. I to tyle. Yo!